Dzień dobry.
Kiedy zacząłeś nowy semestr?
No więc jestem w szkole.
Pierwszy styczeń?
Nie wiem, czy widzicie, ale tło za mną trochę się zmieniło.
Styczeń, pierwszy po połapałam styczeń, pierwszy styczeń.
Więc ym, nie wiem, czy w ogóle wiecie, ale ten filmik nie jest nagrywany przeze mnie.
To były ferie.
Rączki mam tutaj!
Wrzesień.
I po prostu nagrywa mi go moja koleżanka, dlatego że stwierdziła, że jej ręce się nie trzęsą tak jak moje, więc może nagrywać.
Styczeń. Pierwszy to był czwartek. Czemu tak? No który? Od czwartego lutego może się zaczęły. Jak były ferie?
E, I powiem wam tak.
Kiedy się zaczęły zajęcia?
W tej chwili jestem na lekcji matematyki. A,
Jacek, co ty tam wymyślasz?
a właściwie jest przerwa na szczęście.
Jak były ferie?
I to jest całe szczęście, że jest przerwa.
Skleroza jakaś?
W każdym razie, słuchajcie, wyobraźcie sobie sytuację taką, że przyszedłem sobie do szkoły.
Kiedy byście mieli zajęcia?
Nie wiadomo, nie wiem dlaczego, ale po prostu banan na buzi mojej nie schodził.
Nie, a nie było, że dopiero było pierwsza połowa lutego i dopiero od, od nie wiem.
Cały czas, cały czas po prostu uśmiech, cały czas mm, i właściwie nie wiedziałem nawet dlaczego, ale tak po prostu widocznie musiało być.
Kiedy były ferie? Nie.
Chodzi o to, że ustawiam się tak, dlatego mam dobry humor, ale ustawiam się tak, aby, aby zasłaniać ewentualnie ludzi, których mo- mo- moglibyście zobaczyć za mną.
Dobra.
E, To jest taka autocenzura, nie?
Lekcja się zaczyna.
Żeby później nie było pierniczenia, że nie ma ochrony danych osobowych. Sami rozumiecie. No.
RODO.
RODO. I do przodu. To osoba, którą słyszeliście, to jest właśnie moja kamerzystka Alina.
Od dziś zatrudniona.
Od dziś samozatrudniona. A jak? Bo można, prawda? No. W każdym razie robi się coraz większy hałas, więc najchętniej nagram resztę vloga w domu już jak będę. Więc trzymajcie się, ciao! No więc w końcu w domu udało mi się dotrzeć. No i jestem. Jestem u siebie, w moim królestwie, a to znaczy, że jestem w swoim łóżku. Ponieważ tu to jest moje miejsce po prostu.
Jeżeli chodzi o to, dlaczego ja miałem banana w szkole, nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, dlaczego się tak uśmiechałem, co mi odbiło, że ja byłem taki przeszczęśliwy, ale to było dziwne. Koleżanka, w każdym razie kamerzystka samozatrudniona, powiedziała, że, że co mi się stało, że ja mam taki dobry humor. Czy Kasia się do mnie odezwała, czy o co chodzi, że ja mam taki dobry humor? No i ja pomyślałem, że nie, że humor mam dobry, bo mam po prostu. A może to dlatego, że jak jechałem do szkoły, to z tatą sobie żartowaliśmy na temat rekordu. Co by było, gdyby rekord był człowiekiem? To miałby przechlapane. A dlaczego? A dlatego, że stale ktoś chciałby go pobić. Biedny rekord, no. Non stop. Kto by się nie pojawił, cały czas stara się go zlać. Stara się go pobić. A później jest rekord pobity i ktoś dostaje medal. Za to, że pobił biednego rekorda. Co on może? Co taki biedny rekord może poradzić? Nic nie poradzi. Ktoś go pobił, postawił ty- tyczkę wysoko i co? Później pojawi się ktoś, kto go pobije. Biednego rekorda. Dlaczego spotyka go taki los? Ja pytam was, dlaczego rekord ma tak przechlapane? Czemu? Ja nic nie rozumiem z tego. Stale, non-stop ktoś stara się bić rekord. Rekord został pobity, no super. A kto go później hospitalizuje, co? Biedny rekord. Kto? No. I, i chyba dlatego miałem taki dobry humor w szkole. W każdym razie bardzo fajnie było dzisiaj w szkole. No jeszcze czeka mnie jutrzejszy, jutrzejszy dzień i czwartek i znowu weekend i znowu ćwiczenia na trampolinie. Bo dlaczego by nie? Przecież tak trzeba. Tak muszę robić.
Żeby utrzymać się w miarę pozytywnej kondycji. Samego siebie, żeby utrzymać. No. E, także co? Fantastycznie dzień minął. E, spotkałem się ze znajomymi. E, bardzo miło i sympatycznie było. I powiem wam tyle. E, zapraszam i polecam, Jacek Zagórski. I dziękuję wam za to, że chcecie to oglądać. Te moje filmiki. <laughs> Bo sam nie wiem, co mam o nich myśleć. Ale chyba są fajne. Tak mi się wydaje. Przynajmniej staram się coś przekazać. A jak mi nie wychodzi, to przynajmniej można zobaczyć, czego nie powinno się robić we vlogach. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam i pa pa! Bye!